Witamy na naszym kanale Światło Niebios, The Light of Heaven, gdzie dzielimy się przesłaniami nadziei, wiary i Bożego przewodnictwa. Pozdrawiamy Was w imię Chrystusa i mamy nadzieję, że to przesłanie odnajdzie Was w Jego pokoju. 1900 W obliczu wyzwań tego świata kluczowe jest, abyśmy pozostali połączeni ze światłem prawdy. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i bycia na bieżąco podczas naszej wspólnej podróży przez te trudne czasy. Dziś przynosimy Wam pilne orędzie od Najświętszej Maryi Panny, przepełnione głęboką troską i miłością do całej ludzkości. W świecie, który gwałtownie się zmienia i staje w obliczu bezprecedensowych prób, wezwanie Maryi do duchowego przygotowania, jedności i niezachwianej wiary jest ważniejsze niż kiedykolwiek. To przesłanie, zrodzone z głębokiego smutku z powodu nadchodzącego cierpienia, nie jest orędziem rozpaczy, lecz nadziei i Bożego przewodnictwa. Wszystko zaczęło się pewnego cichego wieczoru w małym kościele w odległym zakątku Meksyku. Słońce zaszło za odległymi górami, a powietrze niosło słodki zapach pustynnych kwiatów. Wewnątrz skromnej kaplicy niewielka grupa pobożnych wiernych zebrała się na codzienną modlitwę pośród miękkiego, migoczącego blasku świec. Nagle wydarzyło się coś niezwykłego. Z ołtarza wytrysnęło olśniewające światło, rzucając eteryczną poświatę, która wypełniła pomieszczenie przemożnym poczuciem Bożej obecności. Gdy światło się wzmogło, pojawiła się postać Najświętszej Maryi Panny, promienna i spokojna, unosząca się nad ołtarzem. Jej oczy były pełne głębokiego smutku i współczucia, a jej obecność otuliła zebrane dusze niezaprzeczalnym pokojem. W tej świętej chwili przemówiła głosem, który rozbrzmiewał w sercu każdego obecnego, wzywając ich do uważnego słuchania. Słowa Najświętszej Maryi Panny były pilne. Jej serce pękało z bólu na myśl o świecie, który, jak wiedziała, stał na krawędzi cierpienia. Ostrzegała przed strasznymi wojnami, rozległymi plagami, niszczycielskimi klęskami, żywiołowymi i intensywnymi kryzysami duchowymi, które wkrótce ogarną ziemię. Te wydarzenia, wyjaśniła, nie były przypadkowymi zdarzeniami, lecz częścią koniecznego oczyszczenia. Czasem, aby ludzkość zastanowiła się nad swoimi drogami, odwróciła od grzechu i powróciła do Boga. Nadchodzące próby miały wystawić na próbę wiarę wielu i rzucić wyzwanie samej jedności ludzkości. Jednakże przesłanie nie było orędziem beznadziei, lecz przygotowania i działania. Najświętsza Maryja Panna wezwała swoje dzieci do duchowego przygotowania. Nalegała, aby porzuciły grzeszne zachowania, przyjęły życie w cnocie oraz poświęciły się modlitwie i nabożeństwu. Kluczowa w tym przygotowaniu jest moc modlitwy, zwłaszcza przez Różaniec Święty. Najświętsza Maryja Panna podkreśliła znaczenie różańca jako potężnej tarczy przeciwko siłom zła.
Zapewnia on duchową ochronę, daje pokój i siłę w czasach lęku i staje się potężną bronią dla duszy, umacniając tych, którzy go odmawiają. Wezwała do żarliwej modlitwy, pokory przed Bogiem i szukania Jego ochrony przez potężne wstawiennictwo różańca. W swoim smutku Maryja nie tylko ostrzegała przed ciemnością, ale także wskazywała drogę do światła. Jej przesłanie wzywa do powrotu do Boga z pokornymi sercami, do życia naznaczonego modlitwą, współczuciem i jednością. Jest to wezwanie do czujności oraz przygotowania duchowego i fizycznego. Maryja wezwała nas nie tylko do modlitwy, ale także do używania sakramentaliów, świętych przedmiotów takich jak poświęcone medaliki, szkaplerze i inne święte obiekty,
Jako potężnych narzędzi Bożej ochrony.
Są one czymś więcej niż symbolami. Są namacalnymi wyrazami naszej wiary i duchową bronią. Maryja podkreśliła, aby traktować te przedmioty z szacunkiem, używając ich jako tarcz w czasach zagrożenia, zwłaszcza w naszych domach, tworząc sanktuaria wiary. Jednak prawdziwe źródło siły leży w nieustannej, żarliwej modlitwie. Maryja nalegała, abyśmy uczynili modlitwę fundamentem naszych domów, przemieniając je w przystanie pokoju i świętości, wzmacniając nasze duchy, pielęgnując miłość i utrzymując jedność. Najświętsza Maryja Panna objawiła, że świat stanie w obliczu czasu niewyobrażalnej ciemności, globalnego zaćmienia, blackout, które ogarnie Ziemię na 3 dni. Ten okres będzie ostatecznym oczyszczeniem, szansą dla ludzkości na pokutę i szukanie Bożego miłosierdzia. Na czas tych 3 dni Maryja dała jasne wskazówki. Wierni powinni pozostać w swoich domach, unikać patrzenia na zewnątrz i trzymać okna zamknięte. Nie z lęku, ale dla ochrony przed demonicznymi siłami przemierzającymi ziemię. Jedynym światłem, jakiego należy używać, powinny być poświęcone świece niosące Bożą ochronę. Rodziny powinny modlić się żarliwie, błagając o Boże miłosierdzie i bezpieczeństwo. Chociaż ostrzeżenia Maryi były pilne, ofiarowała pocieszenie. Zapewniła wiernych, że nie będą musieli stawić czoła tym próbom samotnie. Ona będzie z nimi, oferując ochronę, przewodnictwo i matczyną miłość. Wezwała nas do odparcia lęku, wroga wiary i do złożenia ufności w Bogu, który jest nieskończenie potężniejszy niż jakakolwiek mroczna siła. Podkreśliła znaczenie solidarności i wsparcia wspólnotowego. Przygotowując się, musimy wyciągnąć do siebie rękę w miłości, oferując zarówno duchowe, jak i materialne wsparcie. Przyjmijmy przesłanie Maryi, umacniając nasze duchy przez modlitwę, pokutę i niezachwianą ufność w Bogu. Stwórzmy domy odzwierciedlające Boży pokój, wypełnione modlitwą i chronione przez sakramentalia.
Nadszedł czas, aby się przygotować, nie ze strachu, ale z miłości i oddania. Wkraczamy w czas oczyszczenia przez modlitwę, pokorę i jedność wyjdziemy silniejsi. Najświętsza Maryja Panna dała nam narzędzia. Jeśli pozostaniemy wierni, będziemy prowadzeni i chronieni. Bądźmy czujni, zjednoczeni i zawsze modlący się. Przez wiarę i wstawiennictwo Maryi pokonamy ciemność. Odpowiedzmy z odwagą i oddaniem, ufając Bożemu planowi. Wezwanie Najświętszej Maryi Panny do jedności i przygotowania jest planem przetrwania nadchodzących prób. Musimy zjednoczyć się jako wspólnota wierzących, wspierając się nawzajem fizycznie i duchowo. Nasza siła leży w jedności zakorzenionej w miłości i wierze. Wspólne działanie tworzy duchową siłę, która pomoże nam pokonać wyzwania. Maryja przypomina nam, że naszą największą siłą jako chrześcijan jest jedność napędzana miłością i wiarą. Wzywa nas do życia we wspólnocie, dzielenia się zasobami i duchową siłą. Nasze wspólne modlitwy i działania tworzą nierozerwalną więź. To wezwanie do działania, nie tylko dla nas samych, ale dla całego Kościoła. Gdy objawienie Maryi dobiegało końca, dała ostatnie polecenie – podjąć natychmiastowe, celowe działanie. Przygotujcie się ciałem i duchem, żyjcie w stanie łaski uświęcającej, polegając na ochronie Najświętszej Maryi Panny i świętego Michała Archanioła. Wzmacniajcie duchowe nawyki, modlitwę, post, uczynki miłosierdzia. Przygotujcie domy praktycznie. Zgromadźcie zapasy niezbędnych rzeczy, takich jak żywność i woda. To nie tylko przetrwanie, to ochrona rodzin, domów i wiary. Dokonując przygotowań duchowych i fizycznych, dostosowujemy się do Bożego planu. Przesłanie jest zarówno ostrzeżeniem, jak i nadzieją. Ci posłuszni, modlący się i przygotowani znajdą schronienie w Bożej łasce i opiece Maryi. Aby pomóc w tym przygotowaniu, oferowana jest cyfrowa książka potężnych modlitw za ochronę, zbawienie i duchowe przewodnictwo. Ta książka zawiera prośby na każdą sytuację, stanowiąc istotne źródło pomocy. Najświętsza Maryja Panna zachęca do jej pobrania i włączenia zawartych w niej modlitw do codziennej praktyki, umacniając serca i domy. Przesłanie kończy się modlitwą o Bożą opiekę. Maryja wzywa wszystkich wierzących do wiary w Bożą miłość, jedności w modlitwie oraz polegania na niej i świętym Michale. Czyniąc to, znajdziemy odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami.
Miłość Maryi i Boża łaska są naszą tarczą. Nadzieja istnieje, nawet w ciemności. Ci wierni Bogu wytrwają. Będąc przygotowanymi, możemy śmiało stawić czoła przyszłości. Pozostańmy czujni, módlmy się nieustannie i ufajmy, że Boży plan się rozwija. Jako zjednoczona wspólnota pokonamy trudności. Przez modlitwę, miłość i wiarę wyjdziemy zwycięsko. Dziękujemy za dołączenie do tej ważnej podróży. Niech nasza wspólna wiara i odporność nadal nas inspirują i podnoszą na duchu, gdy idziemy naprzód w wierze, nadziei i miłości.